Konnichiwa, witam wszystkich na kanale. Dzisiaj szybki filmik. Dostałem takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Dostałem jako dodatek do boksu, który ostatnio kupiłem. I nie mam pojęcia, co to są za karty. To są karty z postaciami Naruto. Ale co to jest za firma? Nie mam żadnego pojęcia. I chciałem to zobaczyć, unboxing zrobić. O, raczej opening. I zobaczyć, co to w ogóle jest, bo to nie wygląda mi na Little Dino. Nie widzę, żeby to były jakieś karty z firmy, którą ja znam. I czy to są jakieś podróbki paskudne, czy co? Nie wiem. O! Zobaczcie, co tu się dzieje. Karty Naruto, ale są bardzo grube. Zobaczcie, jakie są grube. Bardzo grube. Wow! No takich kart jeszcze nie widziałem. Nie mam pojęcia, co to są za karty i co to jest za firma. Jakieś holo bajery, ale są... Grafika jest grafiką bardziej taką fanowską niż oficjalną, widzicie? Jakieś karty DR. O, karty TP. Ładne są, ładnie wykonane. Nie mam pojęcia, co za karty. Jak będziecie wiedzieli, piszcie w komentarzach. O, proszę. Takie fanowskie karty. Naruto CP01. Są ładne i są bardzo grube. Zobaczcie, są bardzo grube. Nie wiem, czy to złapie ostrość dobrze. Bardzo grube są. I trzy tylko są. Trzy w jednym paczuszce. Nie mam pojęcia, co to są za karty, od jakiej firmy, ale wyglądają fajnie. Takie fanowskie. Fajne. Taki szybki filmik chciałem wam pokazać, co to jest. Okej. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym filmiku. Arigato gozaimasu. Na razie, cześć.